Podważanie fundamentu. No a co to jest ten fundament? Na nim stawia się dom. Jeżeli rozwali się fundament, najpierw zacznie pękać, potem się rozpadnie, to i dom się zawali i zostaną same ruiny. Ale co w tej chwili obserwujemy? Obserwujemy właśnie atak na fundament. I to dzieje się w wymiarze globalnym. Bardzo mocno to widać w zachodniej Europie, ale widać to również w Polsce, ponieważ atak na Polskę jest naprawdę wielki, potężny, frontalny. Jesteśmy tym kamieniem na drodze, który przeszkadza. No i powstaje mnóstwo pytań. Te pytania są ważne i do przemyślenia dla nas wszystkich i dlatego zaczęłam się zastanawiać, czy jednak nie trzeba o tym mówić. Proszę Państwa, <clears throat> tym takim podstawą tego fundamentu jest rodzina. Rodzina, nasza rodzina, rodzina kochająca się, rodzina rodząca i jednocześnie wychowująca swoje dzieci, które tworzą przyszłość danego domu, również danego państwa, ojczyznę tworzą właśnie rodzina. A co mówiła siostra Łucja Fatimie? Że atak będzie frontalny i to będzie przede wszystkim na rodzinę. Więc zachowajmy ostrożność i patrzmy na to, jak to w tej chwili jest. No ale proszę Państwa, brak wiedzy. A brak wiedzy to powoduje, że, no jak to się mówi, nie mamy się do czego odwołać. I nasze dzieci mają tej wiedzy nie otrzymywać. W związku z czym wychowanie dzieci to jest następny element tego rozwalania fundamentu. Bo proszę Państwa, naszych poglądów to już raczej zmienić się nie da, zwłaszcza osób starszych, bo mamy pewne doświadczenie życiowe, postawiliśmy na takie, a nie inne wartości i tego się trzymamy. Natomiast młodzież, dzieci, no siedzi w smartfonach, TikToki, inne media społecznościowe, dostają mnóstwo informacji, które są zabałaganione, które są często bardzo negatywne. No i w wielu krajach już jest zakaz, żeby te smartfony dzieci używały, żeby nie mogły ich używać. No ale u nas ciągle na ten temat trwa dyskusja albo próbuje się kosztem dzieci zakazać nam w ogóle prezentowania naszych poglądów w mediach społecznościowych. No i to jest naprawdę poważna sprawa. Ale proszę Państwa, żeby dom się trzymał, żeby był stabilny fundament, to musi być jedność. Musi być jedność, musi być te wspieranie się wzajemne, musi być miłość, która jest motorem do tego, żeby świadczyć sobie nawzajem, żeby pomagać sobie nawzajem, żeby otaczać słabszych opieką.
A co się dzieje dzisiaj? Dokładnie odwrotnie. No ale ta miłość, która powinna łączyć nasze społeczeństwo, jest konieczna. Konieczna do tego, żeby nasz dom naprawdę był domem stabilnym i w wielu rodzinach to tak funkcjonuje. W wielu polskich rodzinach, bo to jest nasze najbliższe otoczenie. No i wiemy, że tak jest. Natomiast pojawiają się zupełnie inne trendy. Chodzi o to, żeby naszym dzieciom wyciągnąć te wartości, wyrwać im te wartości, powiedzieć, że rodzice się starzeją, to oni już starzy, głupi, oni nie są na bieżąco. No i w tym momencie zamiast patriotyzmu, zamiast uczenia miłości do ojczyzny, no to czego się te młodych ma uczyć? Także, proszę Państwa, mamy cały czas konfrontację. Najbardziej niepokojącym elementem tego, co dzieje się w Polsce, jest wzajemna nienawiść. Ona jest podsycana przez określone środowiska i po prostu zamiast szukać wspólnych rozwiązań, no to jest tylko warczenie. I to warczenie się przenosi przez media do innych ludzi. I jak się czasami wejdzie na media społecznościowe, to naprawdę zadziwia, jak wielki wypływ tej nienawiści, tego jakiegoś pretensji do całego świata, zazdrości do innych, chęci dominacji, chęci przejęcia władzy siedzi w niektórych ludziach, którzy są koło nas. No i to jest coś, co niszczy nasze społeczeństwo. Ale proszę Państwa, mamy też i inne objawy, no bo dzieci powinny się w rodzinie rodzić. No a co mamy? Rząd proponuje legalizację aborcji. Aborcja, no takie słowo, które dla wielu osób nic nie znaczy, ale proponuje bardzo prosto zabijanie dzieci, które się już poczęły, no i są w tym swoim okresie wielkiego rozwoju prenatalnego w łonie swojej mamy. Więc wyzwolenie, aborcja jako prawo człowieka, no zupełna bzdura, ale to się pojawia. Aborcja przedstawiana jako osiągnięcie, jako opieka zdrowotna, jako dobro dla kobiet, świadczenie dla kobiet. Przecież to są propagandowe kłamstwa. Jeżeli ktoś chociaż przez chwilę myśli logicznie, to powinien sobie zdawać z tego sprawę. Ale niestety bardzo wiele, zwłaszcza młodych ludzi, jest na tyle ogłupiałych, że tego nie widzi i nie słyszy i zaczyna powtarzać takie rzeczy. No ale proszę Państwa, co za tym idzie? Idzie właśnie za tą nienawiścią podważanie tego fundamentu. A fundament trzyma się również na naszej narodowej tradycji i na wierze.
No bo proszę Państwa, jeżeli tracimy wiarę, a Europa jest zbudowana na wierze chrześcijańskiej, no to w tym momencie ten fundament w ogóle przestaje w pewnym sensie istnieć. Robi nam się po prostu dziura pod nogami, bo nie mamy na czym się oprzeć. I to widzimy coraz bardziej znacząco. No, pamiętam te momenty, kiedy prawda, wściekłe kobiety szły i atakowały podczas mszy świętej, atakowały kościoły. To się dzieje również w innych krajach. No ale po co? Jeżeli oni są przekonani, że Pana Boga nie ma, to po co atakować Eucharystię? To po co atakować Kościół? No ale to jest coś, co im się wydaje najbardziej potrzebne. I to się próbuje przekazywać naszym dzieciom, że Kościół to taka organizacja jakaś tam trzeciego rzędu, samopomocowa albo pozarządowa, która nie ma żadnego znaczenia, która ma mnóstwo, prawda, przestępstw i jakichś takich nie do końca określonych i nie do końca zbadanych sytuacji, w związku z czym trzeba go zlikwidować, zamknąć. Pan Bóg niech się nam do życia nie wtrąca. Proszę Państwa, to jest bardzo niepokojące, tym bardziej, że Ministerstwo Edukacji próbuje nam to zafundować dla naszych dzieci w profesjonalnym szkolnictwie, na które płaci polski podatnik. Czyli katechezy jak najmniej, no nie mogli zlikwidować całkiem, bo jest konkordat, ale tak naprawdę to chodziło o to, żeby w ogóle nie było katechezy w szkole, żeby się dzieci do tego nie odwoływały, no i jednocześnie uzależnienie. Uzależnienie i brak wiedzy. Więc Unia Europejska proponuje programy, które będą całkowicie obcięte z wiedzy, z historii, z literatury, z języka polskiego. Nasze dzieci mają nic nie wiedzieć. One mają być takie, no, międzynarodowe, do wzięcia. No a ja zawsze mówię, że niewolnika uczyć nie należy, wystarczy, jak będzie umiał czytać i pisać i na tym się ta cała sprawa skończy. No i teraz pytanie, co dalej? Dalej mamy atak na krzyż. No widzę, że jest dużo osób poruszonych, naprawdę głęboko poruszonych. To się zdarzyło tu u nas w Kielnie na Kaszubach. Kaszubi są bardzo zdecydowani, jeśli chodzi o takie sprawy. No są manifestacje, są wystąpienia rodziców, ale przede wszystkim tego krzyża broniły dzieci, bo to są chłopaki jeszcze w podstawówce. Oni wiedzieli, czego bronią i to jest nasza nadzieja. No, święty Jan Paweł II mówił, brońcie krzyża. No bo to jest tak niesłychanie ważne. A Tusk oczywiście o opiłowywaniu katolików. No bo mu przeszkadza, że my stanowimy pewną siłę i czerpiemy z tego, co nam daje i Pan Bóg, i Kościół, czyli pewnych wartości, które są niezniszczalne. Proszę Państwa, Można popatrzeć na to z różnych stron, bo że jest atak na ten fundament, to jest oczywiste. To bądźmy spostrzegawczy. Ale dużo osób się jednak budzi. Budzą się też młodzi. I młodzi mówią zaraz, to nie tak. No, na zachodzie Europy, na przykład we Francji, jest olbrzymi nacisk islamu. No, to jest wyznanie, ale ta wiara jest również taką społeczną. W związku z czym ich zachowania społeczne są antychrześcijańskie. No, w związku z czym wiele osób czuje się pozbawionych tego podstawowego fundamentu, tej podstawowej ochrony. No i co się dalej za tym, co dalej? Dalej ci młodzi szukają Chrystusa, szukają oparcia w Panu Bogu. I powstaje zjawisko, które jest zaskoczeniem dla wszystkich, mianowicie mnóstwo chrztów, mnóstwo młodzieży, która szuka Pana Boga, która chce się modlić, z którą trzeba coś zrobić. I to wcale dla tego kościoła, który jest w tej chwili osłabiony tam, nie jest takie łatwe. Ale to są ludzie, którzy otworzyli się na Chrystusa, otworzyli się na Pana Boga. A proszę zobaczyć w Stanach Zjednoczonych po śmierci Kirka, ile ludzi spotyka się i krzyczy, moim Panem jest Jezus Chrystus. No my w Polsce może tego tak nie wyrażamy, bo tam są w większości protestanci, oni się trochę inaczej wyrażają, trochę inaczej modlą, ale proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, że na przykład w samym centrum Warszawy, na jakimś takim spotkaniu politycznym ludzie staną i zaczną krzyczeć, naszym Panem jest Jezus Chrystus. No do tegośmy chyba jeszcze nie doszli. Nie w ten sposób my wyrażaliśmy naszą wiarę, ale to jest widocznie potrzebne. No to patrzmy, co się dzieje dookoła. No, oczywiście atak na Polskę jest i będzie, ale jeżeli nie ochronimy naszych dzieci, no to praktycznie nie jesteśmy w stanie ochronić naszej przyszłości. Więc tak, ile tych dzieci się rodzi? Mamy taką dziurę demograficzną, że w tej chwili zaczyna się o tym mówić. No spadliśmy do jednego dziecka na kobietę w wieku rozrodczym, a nawet mówi się, że teraz będzie już mniej niż jeden. Ja ostatnio czytałam opracowania dotyczące Turcji, gdzie w większości jest islam, gdzie rząd wpadł w panikę, ponieważ oni mają 1,4 i już można wyliczyć, jak im spada populacja prawdziwych Turków, którzy tworzą ich społeczeństwo. A u nas? U nas o tym się jakby nie mówiło. U nas się proponuje różne rozwiązania dla dobra kobiet.
Ufundujcie antykoncepcję dla młodych kobiet, tych w najbardziej prokreacyjnym wieku. No to nie przeszło, bo forsy nie ma, ale proszę zwrócić uwagę, sama propozycja jest naprawdę szokująca. Pigułka dzień po, która jest dostępna również dla nastolatków i która nie zawsze zabija, ale bardzo często to dziecko poczęte, jeżeli się poczęło, to po to jest zażywana, żeby nie mogło się implantować i dalej rozwijać, ale ono już żyje. To jest nowy byt, nowy człowiek, który się począł i który się rozwija. No więc jeżeli tej pigułki zeszło około 300 tysięcy, no to załóżmy, że 1/3 jest właśnie związana z wczesną taką działaniem wczesnoaborcyjnym, no to mamy już 100 tysięcy. A ile nam brakuje? 100, 150 do reprodukcji prostej. A co się dzieje, jeśli chodzi o pigułkę aborcyjną, która w wielu krajach świata została dopuszczona i praktycznie zastąpiła aborcję chirurgiczną? Jest bardzo, bardzo niebezpieczna dla kobiet, ale to nikogo nie interesuje. Ważne jest, żeby te dzieci zostały zabite i żeby ich nie było, żeby było mniej ludzi. A pan Gates mówi, że powinien zostać tylko złoty miliard, bo w tej chwili mamy o ponad 8 miliardów ludności świata i to jest zdecydowanie za dużo, więc 1 na 7, prawda? 7 osób powinno przestać żyć, a jedna przeżyć. I teraz, proszę Państwa, najnowsze dane z zeszłego roku. Okazuje się, że aborcji, tych, które są odnotowane, bo jest jeszcze bardzo dużo tych przypadków, których nikt nie zna, tych aborcji jest tak dużo, że stanowią największą przyczynę śmierci na świecie. Wszystkie wypadki, choroby, rak, różne rzeczy, które się zdarzają i człowiek odchodzi, nie sumowane, nie dorównują liczbie dzieci zabitych poprzez aborcję. No i proszę Państwa, najbardziej w tym wszystkim bulwersujące jest to, że to jest kategoria wyłączona. Czyli te dzieci w łonach matek nie są traktowane jak ludzie, bo śmiertelność ludzi zaznacza się w osobnej kategorii, a to jest kategoria aborcja. Przecież to są dzieci poczęte, to są ludzie w początkach ich życia, którym nie pozwalają żyć. Więc dlaczego to jest wyłączone? Dlatego, że dziecko poczęte zostało pozbawione podmiotowości prawnej, ochrony prawnej. No robiła to jeszcze Irlandia, miała w konstytucji zapisane, że dziecko poczęte jest tak samo traktowane jak dziecko urodzone. No ale Olbrzymi atak, olbrzymie pieniądze. Kilkadziesiąt lat dzieci, które dostawały taką bardzo szkodliwą, permisywną, jak to się mówi, edukację seksualną i które to prawo zmieniły. No a teraz my jesteśmy w kolejce. Proszę zobaczyć, co się dzieje w szkole. Proszę zobaczyć, w jaki sposób nauczyciele krzyczą w niebogłosy, co się szykuje. I to ma być przymusowe. Przymusowe. To, że 70% polskich rodziców wykazało się aktywnością, żeby dzieci wypisać z przedmiotu, zmanipulowanego przedmiotu edukacja zdrowotna, które zawiera również uzależnianie młodego człowieka od seksualności i w ogóle jest antychrześcijańsko sformułowane, no to nie szkodzi. To było, minęło. O tym już nie mówmy. Teraz to samo powinno być przymusowo, żeby każde dziecko zostało nafaszerowane ideologią, która jest lewacka i która jest całkowicie sprzeczna z naszymi oczekiwaniami jako rodziców, z naszymi poglądami, z naszą wiarą. Proszę Państwa, to jest prawdziwe niszczenie fundamentu i trzeba o tym pamiętać. Jeżeli budzą się ludzie na Zachodzie, to i u nas się budzą. Ja zaglądając do mediów tych właśnie społecznościowych, no widzę z takim zachwytem, że dużo młodych ludzi daje świadectwo swojej wiary. Bo tylko to odniesienie do Pana Boga, do Jego praw, do wiary, do tego, że my wiemy, co wybieramy, daje nam szansę przetrwania. Jeżeli tego nie będziemy robić, no to po prostu nasze dzieci zostaną pozabijane albo uzależnione, nasze dzieci zmienią wszystko, naród przestanie istnieć, bo wymrzemy. No i to ten dom bez fundamentu, on nie będzie trzymał się, on się nie ostoi. Więc proszę Państwa, najwyższa pora się obudzić. Popatrzmy, co nam proponują. My nie wiemy, za jakie pieniądze to się robi, ale wiemy, jakie pieniądze szły na Irlandię. To były naprawdę miliardy dolarów. Oni mówią po angielsku, więc łatwiej było. Natomiast u nas na pewno te pieniądze idą i od czasu do czasu jakaś informacja się przesmyka, że właśnie te pieniądze są używane przeciwko nam. Dostają je różne fundacje. No, Trump odciął finansowanie właśnie poprzez ten fundusz taki USAID, właśnie tych takich naszych najbardziej agresywnych, rozwalających fundament organizacji. No ale teraz już pomału fundusze norweskie w to wchodzą, na pewno Soros, On ma już następcę. No więc krótko mówiąc, jesteśmy na placu boju, więc chrońmy swój dom, fundament swojego domu i swoje dzieci i swoją przyszłość. I ufajmy Panu Bogu, że nam pomoże, bo Polska zawsze była tą ostoją chrześcijaństwa, katolicyzmu i wiary. W związku z czym ja jestem głęboko przekonana, że my się nie damy. Ale jeżeli będziemy to dzielić na jakieś takie małe kawałki, powiemy, no bo tylko aborcja, albo tylko szkoła, albo tylko to, tylko tamto, nie wygramy. Musimy tworzyć strukturę, która będzie się trzymała. A fundament może się trzymać tylko na Jezusie Chrystusie i na wierze, że Pan Bóg będzie z nami. Do nas wróciła w tej chwili, do Polski, ikona Matki Bożej Częstochowskiej, tej od oceanu do oceanu, która wędrowała przez świat w intencji ochrony cywilizacji, życia i miłości. I tak sobie myślę, że tych trochę przypadków, które były w międzyczasie, nie są takie wyjątkowe. One miały tak wyglądać, ponieważ ona jest naszą królową i ona jest teraz nam najbardziej potrzebna. Wczoraj postanowiliśmy, że ikona pójdzie w Marszu Życia, który będzie w połowie kwietnia, zaraz po Wielkanocy, w niedzielę to Miłosierdzia Bożego w Warszawie. To będzie Narodowy Marsz Życia i że ona tam będzie, że możecie tam pójść i będziemy o tym jeszcze wielokrotnie przypominać. Razem z naszą Królową, razem z Jezusem Chrystusem, razem z nami, którzy chronimy swoje dzieci, razem z polską racją stanu, która głęboko siedzi w naszych sercach, wygramy z tym atakiem. Tylko musimy być wierni i musimy być spostrzegawczy i wiedzieć, co się tak naprawdę dzieje i mówić jednoznacznie: nie, my budujemy inaczej i to budujemy od pokoleń i nie damy się. Nie damy się, proszę Państwa. My się nie damy. A ja zapraszam wszystkich na naszą stronę www.hli.org.pl, gdzie znajdziecie Państwo dużo bieżących informacji na tematy ochrony życia i rodziny i serdecznie zapraszam.